Siemano, siemano! Dzisiaj zagramy sobie w... E, no, pie, jako pierwszy e, odcinek w... E, e, oczywiście Clash Royale. E, jeszcze mam tutaj arenkę po prostu tą e, training, więc dobra, co my tu mamy wziąć? Mamy wziąć to, dobra. Okej. I to za nim, tak? Dobra, proszę. No dobra, no to niech idzie, niech idzie. O, goblinki powstawił ten bot. No dobra, no po prostu pokonujemy, no i idziemy, prawda? U, u, u. Fireball, okej. Dawaj fireball, dawaj firebola. I żeby tak wieżę trafił. No kurcz, no dobra, to trafi wieżę. Nice, tutaj i bije. Ładnie, ładnie. E, teraz myślę, żeby dodać muszkieterkę. Tak. I tutaj mamy już łatwą wygraną, widzowie, ale to jest nadal training area, więc y, co to za wygrana? Mm. Ja wam powiem, że jestem bardzo dobry Clash Royale. Gram po prostu na nowym koncie tutaj. Dobra. Rikowski czternaście. Sorry, the YouTube. Mm. No, ale może być Rikowski. Rikowski. Rikowski może być? O, Rikowski będę się nazywał. Dobra, ba, widzę, że tutaj każe mi jeszcze jeden samouczek zrobić. Dobra. Okej, idzie tutaj Giant. Co robimy? O, Pekkę ma postawić. Dobra, postawiamy Pekkę. No Pekkę, dawaj mi. Bicie, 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 ładnie tutaj idą, prawda widzowie? Subskrybujcie kanał. Okej, no to minionsy tutaj. Prawda? Z drugiej strony damy sobie Knighta z archerkami. No i teraz mamy, myślę, że łatwo wygraną z tym botem. Ładnie tutaj. Tutaj dodamy jeszcze muszkieterkę. Wiem, że teraz nie zarządzam eliksirem, ale to jest training area, dopiero potem będzie trzeba robić coś poważniejszego. Dobra, no to tutaj hop, ok, dajemy. I hu, trzy gwiazdki? Mhm. Dobra. Czyli mamy już complete i Okej, okej, wiem już, rozumiem. Dobra, czyli tutaj będziemy tak i to będzie nam y, tutaj ładnie szło. Tutaj jest to. Dobra, okej, okej, okej. Chyba pas Royal mamy niestety zablokowany. Dobra, ulepszmy sobie oczywiście Pekę. No i archerki, bo trzeba ulepszać, prawda? O, jeszcze może upgrade'ować? Mogę? No to ładnie, widzowie, ładnie. Dobra, gramy pierwszą grę prawdziwą z prawdziwym graczem, więc zagrajmy. dwadzieścia trzy pucharki już mam. Mhm. Dobra. Myślę, że tak tutaj Knighta, Knighta. Mhm. Ładnie tutaj z tą halabardą sobie pójdzie. Tutaj damy pekę. Ładnie tutaj obroniliśmy. Ładnie. Ładnie wszystko idzie. E, taki troszkę niewyrozumiały. Na razie mamy na plus eliksir na pewno. Tutaj myślę, że o, o, właśnie archerki tutaj by się przydały. E, ten giant na pewno zada obrażenia, prawda? Ładnie, ładnie. Ładnie bije. Po co fireball tam, nie wiem. No, ładnie tutaj giancik, yy, więc tutaj już kończmy to powoli. Ale miejmy coś na obronę właśnie w takiej sytuacji, na przykład Pekę właśnie. O, ładnie, ładnie, ładnie tutaj muszkieterka nam bije. Yy, minionsy tutaj, bo tutaj mamy problem. Dobra, minionsy tutaj. Idź, Pekko, idź. No i po gierce. Pierwsza gra wygrana, pewnie te pierwsze pięć aren będzie dosyć prostych, a potem będą już się schody. Hihi. Well played. Dobra. Skrzynka. Dwie gwiazdeczki. Goldzik. Fajnie. Mamy już trzydzieści jeden pucharków. Dobra, no to dajemy dalej battle, prawda? Mhm. Dobra, ma więcej pucharków od nas. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Dobra, tutaj Pekka. Mini Pekka oczywiście. Damy. Tutaj Najcik, to tutaj minionsy. Niech się z nim rozprawią. Ładnie. No tutaj zada nam troszkę obrażeń, ale my tam ładnie, prawda? W ogóle nie wiem, czemu on tego nie kontruje w żaden sposób. Kurczę. Nie miałem nic takiego... Ajajaj.
Nie wiem, ale ja mam jego wieżę. No tutaj bardzo trudno się kontruje tą pekkę. Mini pekkę. Bo czym jak to zadaje takie obrażenia? Trzeba mieć pekkę gotową na mini... No, mini pekkę na mini pekkę, no właśnie. Muszkieterka, tutaj pekka pójdzie i ładnie wygrana. Wow. Nawet spela nie musiałem używać. Ale ten już był trudniejszy. Ładnie idziemy, prawda? Uuu, dwie gwiazdeczki. Minionsy. O. I teraz co chcę? Mam muszkieterkę, mam arrowsy, mam dużo strzelających, przyznam, a to może na pekkę być dobre, więc wezmę sobie goblinki. Akurat i zamiast myślę, no na pewno nie będę tutaj potrzebował tego fireballa zbytnio. Oczywiście fireball jest mega dobry, ale myślę, że fireball to nie, niepotrzebne mi w tym momencie. Mhm. Tutaj jeden spell na pewno wystarczy, prawda? Tutaj ładnie to jeszcze damy i upgrade'ujemy sobie. Dobra, ładnie. Dobra, zupgrade'owane mamy drugi levelik. Dobra, klikamy. Uuu, coś tam odblokowaliśmy, zanim zagramy kolejną gierę. To jeszcze chwilę potrwa. Mhm, upgrade'ujemy to. Okej. Dobra. E, tutaj, y, jak widziałem, to jest ten. Oczywiście upgrade'ujemy, by zdobyć expa. E, widzę, że tutaj jest ładnie ten, to myślę, że żeby był tańszy ten deck, to zamiast muszkieterki. Tak, to, to, to teraz będzie dosyć, to miało sens. A muszkieterka przecież nie jest nam aż tak potrzebna. Dobra, mamy goblinki. Hmm. Dobra, Gianta i archerki. Weźmiemy. Okej, mini pekka. Dobra, Giant tam zada. Jeszcze e, nasza archerka ładnie tutaj. Wda widzowie. E, myślę, że to już rozwali, więc... O, najcik. Proszę. Powierzę. Właśnie, no pięknie.
E, tutaj myślę, że taki najcik. O, tutaj Spear Gobliny myślę, że przydałyby się. Kurczę, dobra, zada nam obrażenia trochę. Hmm. Tutaj źle stawiłem w ogóle te Spear Gobliny. Tutaj damy taki ten. O, dobrze, że nie stawiłem. Tutaj Pekka. Bito. Spoko. Teraz mamy spoko sytuację. Hmm. Jak coś tu da, to od razu arrowsy. Dziwne zagranie. Ładnie. Ona już tu bije, a my tutaj tak. Tam mamy sześćset osiem H P na wieży, więc od razu myślę, że Gianta, e, Spear Goblin. O, widzę, że tutaj Pekka coś się zainteresowała. A to ja nie chcę, żeby ona się interesowała. Że tutaj ładnie goblinki, jak mówiłem, będą tutaj nam robić za taką tanią obronę naziemną. No i the end, widzowie. Bardzo ładnie, prawda? Hi, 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 ha. Dobra. Hmm. Jak widzicie, ten banner nie jest o Clash Royale, który tutaj jest, ale no co no. Dobra, ja myślę, że tutaj byśmy wbili drugą arenę w tym, tym więc bierzmy się do pracy, prawda? Bo nie można zwlekać. Pff, jaki ma śmieszny baner. Nie wiem, z czego ma. Jakim cudem on ma taki baner. Myślę, że tutaj Pekka pójdzie. Taki giant na drugą stronę. O, ładnie. Tylko żeby eskorta była. No i nam zostało trochę eliksiru. Ładnie. O, no i tutaj ładnie spear goblinki, prawda? Minionsy damy jeszcze. Tutaj mam już gotowe gobliny. Dobra, ładnie. Tutaj wydefujemy. No i pierwszy, prawda? Tutaj już damy, o, peka. Mini peka. Na razie przeczekajmy, bo jak dam po prostu Knighta, to to nie wyjdzie tak po prostu. Se. Dobra, poczekajmy właśnie, da niech coś. Dobra, tutaj ładnie. Poczekamy na double elixir, wtedy będziemy mogli coś lepszego zrobić, ale tutaj widzę, że <laughs> mamy już dobre dosyć, e, prawda, ten goblinki jeszcze. I tam idzie nam giancik. Ładny push. Ciekawe, czemu nie używa spela w ogóle, bo tutaj ładnie poszedł. No to już myślę, że się on poddał. Jeszcze rzucimy takie e, arrowsy. No i ładnie. No to kolejna, widzowie, gierka wygrana. Hi, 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 ha. Oczywiście.
I dojdźmy już do kolejnej areny. Dobra, tutaj archerki. Collect. Co tu będziemy? Gold. O, ładnie, powiększyło nam się. I muszkieterka, ładnie. Muszkieterki już nie mamy w składzie, ale i tak warto ją ulepszyć dla expa, prawda? Ładnie tutaj i tutaj muszkieterka, to tutaj ulepszymy ją. Ładnie idziemy. Mhm. King Tower. Spoko. Dobra. O, Goblin Hut. U, Goblin Hut. To będzie dobre. To możemy ulepszyć poza tym, więc to nam da dużą przewagę. Mhm. Gianta. I mamy Goblin Hut. Teraz za co Goblin Hut wstawić? Bo ja w tym momencie nie wiem dosłownie. Ale chyba za te Spear Gobliny, bo to i tak robi te Spear Gobliny, a ogólnie to... O, to jest rare w ogóle. Aha. W ogóle to będzie po prostu jakoś bardziej takie do obrony. Nie sądzę, że to się przyda, ale jakoś będzie bardziej zbilansowany ten deck. No dobra, grajmy dalej, może zaraz będą jakieś cięcia, by nie trwał ten odcinek pół godziny z wbijania areny, gdzie ja wszystko wygrywam, prawda? Mhm. No ale już tutaj y, myślę, że taką pekę postawić, żeby było nieźle. Piękny, piękny po prostu y, Goblin Hut, y, pięknie postawiony. Mi się wydaje, że ci ludzie myślą, że u, wyjdą zaraz tutaj gobliny i tak ha, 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 pokonamy. Dobra, daj mi tutaj Goblin Huta. I goblinki. No i teraz to się nazywa push. Wow, patrz, patrzcie, jaka armia idzie. Nie do wybrania. Jeszcze tutaj damy Knighta. Znaczy, nie Knighta, sorry, Archerki i ładnie tutaj robią. Rzucajcie, strzelajcie, strzelajcie, strzelać. No tutaj łatwo myślę, że wygramy. Ta runda będzie zdecydowanie łatwa. No i koniec, no widzowie, co robić? No koniec y, się stał. trzy zero. Y, no i nice. Jakie my tu mamy to? No, zagraliśmy ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć gier i trzy zero każda gra.
No jedyne, co tutaj mamy nowego, to Goblin Cage, ale nie sądzę, że będę chciał go używać, Goblin Cage'a. Ile ja mam kart już tu? Ej, to zaraz można robić deck. Może zrobimy shorta z zrobienia decku. Co ty na to? Co ty na to? Widzowie, co? Taki deck na drugą arenę, jakbyśmy zrobili już taki porządny. Dobra, lecimy. Bez zbędnego mówienia wifu fafa, lecimy. A ja ci też powiem good luck. Hmm. Myślę, że archerki takie by były dobre. Mhm, to tutaj ładnie Pekką wykontrujemy. Mhm. No ładnie, ładnie tutaj lecimy. E, czy dawać gobliny? Nie, gobliny bardziej myślę, że do obrony, ale gość już nie wie, co zrobić w ogóle. Słuchaj, miałeś tyle eliksiru do wydania. Panie. Dobra, tutaj myślę, że goblinki właśnie teraz wsadzimy. Ładnie. No i myślę, że Gianta zaraz. A już, już niech pójdzie ten Giant. I naszpąci. Strzelać! Fire! Ładnie, dobra, idziemy. Ładnie tutaj mamy. Hmm. Ładnie, ładnie idziemy. Ładnie tutaj arrowsy teraz się przydadzą, ładnie. Polecieliśmy. Dobra. Poczekajmy na double elixir, bo będzie e, na pewno łatwiej nam zrobić jakiś porządny push. Ale myślę, że można już tak giant. O, właśnie, nie, nie, nie. Nie, nie, to Goblin Huta tutaj ładnego wsadzimy. I tutaj jeszcze archerki. Ładnie. No i teraz dopiero giancika. Mhm. No i to już jest nie do obrony. No, gość nie wie, co zrobić. Co tu się stanęło? Czemu się namnożyło tyle tych goblinów? Czemu? Jeszcze tutaj goblinki dorzucimy. Wygrana, widzowie. Kolejna wygrana. Hi, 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 hi. Good game. Bawię się nieźle. Bawię się nieźle. Ale jak takiego bombera sobie odblokuję. Mm, magnifico. My już niedługo będziemy na kolejnej arence w ogóle, więc już coraz bliżej. Na razie wszystko wygrywamy, więc yy, może dwie gierki, yy, po prostu najważniejsze momenty wam dam.
Dobra, dał Gianta, to dajemy Goblin. No i czekajcie dalej, aż się coś wydarzy. O, ale push idzie. No to jest, nawet chyba bez cięcia będzie można to zrobić, bo to już jest... A w sumie... Dobra, weźmy, przewińmy tą grę do końca. Dobra, widzowie. Mm, rozwalamy gościa. Tutaj się bronimy ładnie. Tam mamy już e, ładnie tutaj. Tutaj się już wybronimy na sto procent. Ładnie. Da, i tutaj minionsy, archerki, ładnie. Tutaj wyjdzie ten goblin i go pokonujemy. I koniec, widzowie. Hmm. Piękna sprawa, co? O, bardzo mi się to podobało. Rikowski wygrał. Rikowski, ale oczywiście czternaście. Gold. Pięknie. Jeszcze tylko jedna skrzynka. Jeszcze tylko trzy bitwy. Trzy bitwy. Trzy bitwy, trzy bitwy. Dobra, no to grajmy, grajmy. Tutaj mamy Knighta. Można dać go tu, na przykład tu. To myślę, że będzie już zadowolony, kiedy zobaczy mm, Knighta. To on będzie mówił: Co to jest za chatka goblinów? Matching! Walka, walka między chatkami. Walka między chatkami. To jest y, epicka walka. Zobaczcie. Epicka walka między chatkami. Uuu, Goblin Cage. Dobra, ja tu oszukam. Hihi, oszukałem. Hihihi. Fajna walka była, co? Kurczę, zmarnowałem. A atakują mnie Spear Gobliny. Okej. Okay. Tu. Tutaj ładnie. Teraz tak, tak i lecicie. Coś postawi? Nie, już nic nie postawi raczej. Ładnie, ładnie lecimy. Ładnie. Tutaj giancik. Tutaj musz, muchy, muchy. Goblinki. Pokonać tego gnaj. Nie wiem, jak to. O, ładny spell, ładny. Jeszcze się trzyma przy życiu. Jeszcze się trzyma, ale ja już tutaj wezmę to. I wezmę to. No i to. No i pograne na gościa.
Ładnie, ładnie, ładnie. Tutaj wszystko zrobiliśmy ładnie po prostu. Eee, good game. Naprawdę coś tam umiał, ładnego spela puścił. Ile jeszcze gier będę musiał zagrać? Kurczę! Nie, nie, dobra. Nieważne, nieważne. Dobra, widzowie, to po prostu tą grę myślę, że wam po prostu jej przeskroluję, kiedy będę już wygrywał. Chyba że coś się ciekawego wydarzy. Mhm, widzowie, kończymy to. Zobaczcie, leci ładnie. Peczka już tutaj ładnie, peka, wow, peka, pekunio. Kurczę, ale on jeszcze chce grać, on jeszcze się nie poddał. To są właśnie, to jest właśnie piękno tych graczy, no. Nie poddają się, kiedy stracą jedną wieżę, tylko walczą do końca. Już wierzą, że jeszcze puszczą dwadzieścia fireballi i pokonają ich. Dobra, robimy push po prostu, bo ja już nie chcę. I Archer, Arrows. Ouch. Uwaga, widzowie. Teraz będzie good game w ogóle. Teraz będzie ostateczna bitwa, ponieważ walczymy o przejście do kolejnej areny. Muszkieterka i Knight. Dobra. To teraz będzie ważna bitwa, więc musicie mówić, trzymać kciuki, trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. A ja już lecę z ostateczną bitwą. I to jest bitwa o tą arenę. To jest bitwa o tą arenę. W tej arenie chcę grać. Więc grajmy tutaj ładnie. Mhm. Giancik. Hmm, ładnie tutaj zagramy. Uhu. Tutaj obronimy się. Spokojnie. I Giancik będzie miał w ogóle pomoc. O, archerki. Strzelać, strzelać tego Knighta. Ładnie. Dobra, lećcie tam. No i już po wieży ma gość, po wieży. Naprawdę nie wiem, jak można było nie użyć arrowsów lub nawet fireballa. Dobra, lećmy już do końca. No, róbmy po prostu... Pip, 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 pa, pa, pa. Dobra. I peczka, peczka tam idzie i robi pał, pał. I ładnie pokonaliśmy. Było łatwiejsze niż tamten gość, którego wam przewinąłem. Dobra, i okej. Czyli widzowie, oficjalnie mamy nową arenę.
I będziemy mieć tutaj do wyboru różne rzeczy. Tutaj oczywiście wybiorę Walkirię, bo to jest oczywiste. I ja chciałbym tutaj, bo mm, kanon się przyda. Y, tak samo jak Battle Ram. No, to, to na pewno nie, to na pewno się nie przyda. I wtedy bym wziął tutaj kanona i tutaj Battle Ram. Ale nie wiem, bo tak barbarianie też kuszą strasznie. Tutaj na pewno będę chciał Firebola, bo no, pewnie będzie używał Barbarianów, ale jak widzicie, Bomb Pit mamy. Okej, wow, dobra. I jeszcze jakiś samouczek mi daje. O, mój pies szczeka, robi hał, hał, hał. Ale na razie nie chcę tego używać. Na pewno dam sobie tutaj jeszcze skrzyneczkę. Bomber? To co? Nie, nie, nie. Ile my tego odblokowaliśmy? Nie, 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 to niemożliwe, to niemożliwe. To jest niemożliwe, ile tego już mamy. Tutaj mamy sześć kart, które możemy wykorzystać. Wiecie co? Wiecie co zrobimy? Zrobimy w kolejnym odcinku deck. Deck, którym będziemy grać. I ja wam powiem, jak moje już wam by po prostu jutro, czy tam, nie, nie jutro nie będzie odcinka na pewno, ale by po prostu mieć już. Słuchajcie, jak ja chcę to robić, chcę robić yy, mniej więcej dwa odcinki z Clash Royale w tygodniu, więc yy, na razie trzymajcie się ode mnie, to na tyle i pa pa!